Witam, witam, z tej strony o dziewiętnaście Pietruszka dwadzieścia i gramy sobie znowu w RetroCycles, ale tym razem ogarnąłem, jak ci ludzie w zasadzie, e, w zasadzie mnie ktoś nauczył, jak to się tak e, fajnie można sterować. Po prostu mamy zbindowane, czy tam ustawione po prostu e, przyciski e, skręcania na generalnie mm, mamy ustawione e, na przyciski, dwa przyciski skręcania w lewo i na dwa przyciski do skręcania w prawo, dzięki czemu jak klikniemy oba te przyciski, to y, możemy skręcić szybciej, a co za tym idzie, możemy nabrać większej prędkości. No i o co polega w gierce? Pomimo, że już mówiłem, to chodzi tu o to, żeby nie walnąć w swoją ścianę i nie walnąć w ścianę przeciwnika. No i spowolniłem się teraz. No i jak jedziemy przy ścianie, to jedziemy szybciej, nie? No. No ale w tym widoku na przykład nie widać właśnie, jak przeciwnicy e, nam rysują ściankę, więc niby to jest minus z góry, ale fajnie się jedzie na tym. Więc pogramy sobie na tym. Nie wiem, niektórzy tu osiągali speed typu aż sto. Nie wiem, jak oni to robili. Zapewne się da, ale jeszcze aż tak wprawiony niestety nie jestem. Nie wiem, czy przebiłem w ogóle barierę siedemdziesięciu. Dobra, damy sobie to. Oj. Będę zamknął.
Został tylko drop. Spróbujemy teraz się rozpędzić. Dobra, od nowa robimy linię prostą najprościej. Ej, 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 już się tak rozpędzałem, a wchodzi kolejna osoba, dobrze, dobrze. Oj, oj, oj. A było tak, tu właśnie w tej gierce jeszcze są takie techniki, że można spowalniać swój pojazd. Może tak powiem, jak e, mamy dużo tych ścianek koło siebie, to nasz, nas bardzo przyspiesza. A, a możemy właśnie e, przyciskiem e, strzałki w dół, bądź też i e, hamować, więc e, właśnie teraz e, drop tutaj, zawodnik drop spowolnił swoją prędkość. Kilkukrotnie e, używa tej techniki. Ale tu się przedostaje w wąskich tunelach, niesamowite. Że on się to w ogóle mieści, jak to w ogóle możliwe? Co to jest niesamowite. A jak tamten sobie radzi? No tamten na spokojnie. No i nie dał rady, nie dał rady. No cóż, bywa i tak, bywa i tak. Hm. Dobra, przełączamy na widok.
Ale mnie zrobił. Czekaj, jak to z nich wygra. Poszedłbym sobie ten, w sumie na Practice Toola jeszcze. I w ramach tego odcinka zobaczył, e, jaką prędkość bym wykręcił maksymalną, ucząc się tego dzisiaj, co się nauczyłem. W sensie, że można tak bardzo e, blisko siebie budować ścianki. Nie, ale fajnie by było, gdyby tu więcej osób było, nie? To by było epicko. To wtedy masz bardzo mało miejsca, że tak powiem, na takiej mapce. O, jest kolejna osoba. No to nie, nie, może nie będziemy opuszczać tej gierki. Tylko by musieli zakończyć to jakoś szybko, żeby ta osoba nie wyszła. Bo zaraz nam się pewnie to znudzi. No nie no. Zobaczmy, jak tam dropowi idzie. Ale ciasno. Dead zone activated? Avoided? Co? O. Tego jeszcze nie było, szczerze. Nie spodziewałem się tego w tej gierce, że coś takiego jest. To wygląda trochę jak Battle Royale teraz, tylko z flagami. Ciekawe, ciekawe. Fajne, fajne. Podoba mi się. Generalnie jak grałem w Achtunga, taką przeglądarkową gierkę, to tam było właśnie, że się zbierało takie skrzyneczki, na przykład ta, te, ten nasz szlaczek na przykład stawał się grubszy i tak dalej. Więc Więc fajnie, jakby tutaj takie coś też dodali. Spróbujemy się rozpędzić, może się uda. No nie. Ło! sto siedem kropka osiem, ale się udało. O, that speed. Nieźle. sto siedem kropka osiem speeda, no nieźle, nieźle. No prawie bym się zabił. To mnie zamknął gościu. Ale fajnie, jakby tu dodali właśnie jakieś takie te skrzyneczki, które by powodowały, powodowałyby na przykład, nie wiem, wybuch, tak jak w Bombermanie trochę. Jakieś wybuchy albo dodatkowe miejsca, w których nie możesz jechać tym samochodzikiem. Na razie to tylko takie skręcanie jest, no i ten dead zone. Na razie tyle widziałem, ale może to jeszcze jest coś dodatkowego. Zależy pewnie, pewnie od ustawień lobby może.
Ups. Dobra. Yy, to było na tyle z tego odcineczka. Ja dziękuję za oglądanie i widzimy się może jeszcze kiedyś. Może się uda tutaj graczy zebrać jakoś tam. Eee, ale go teraz zniszczyłem swoją prędkością. Och. To było ładne akurat, że jeszcze nie wyłączyłem nagrywania, to <laughs> to było ładne akurat. Ładnie się. O, ale ładne teraz. Och. Och. Dobra, chciałem się już z wami żegnać, ale tak ładnie wychodzi teraz. Oj. Och. <laughs> Ojej, nic nie widziałem, nie. Dobra, ja dziękuję za oglądanie, no i widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie, cześć, cześć.